Taki przełomowy moment tego meczu. Zresztą po wspaniałej akcji, najładniejszej akcji meczu.
No, przełomowy, no na pewno dużo nam ta bramka dała. 2-0, troszkę mieliśmy spokoju. Ale no Zawisza zdobyła bramkę na 2-1, troszkę było w samej końcówce nerwowości. No ale wyprowadziliśmy kontrę i zdobyliśmy bramkę na 3-1 i wygraliśmy ten mecz. Przypieczętowaliśmy te 3 punkty.
Jak z tym rzutem karnym?
Ta druga bramka.
Było tak, wracając do mojego pytania pierwszego, jak z karnym z pana perspektywy, no bo to
No zostałem odepnięty i wpadłem na Rokiego.
To ewidentna sprawa.
Tak.
I Bartek, ale jeszcze tutaj wrócę do tego drugiego gola. Fajna wymiana piłki <laughs> twoja z Marciniakiem, prawda? I potem się odegrał ci idealnie, idealnie po prostu.
Fajna, fajna akcja, tak. Idealnie, no idealnie mi odegrał, tylko trzeba było przystawić nogę i bramka.
Mhm. Mhm.
tak wreszcie ta piłka siadła, jak miała się, bo różnie z tymi sytuacjami bywało w poprzednim meczu.
No w końcu, no to jest prawda, w końcu, tak. Miałem dobrą sytuację już w pierwszej połowie. Troszkę zabrakło. Piłka się bodajże na linii zatrzymała, ale w drugiej połowie już dobrze dołożyłem nogę, no i wpadła.
Mhm. Bartek, teraz się sytuacja prawie wyzerowała, no, tracicie tylko punkt do Zawiszy. W przypadku tutaj waszego niepowodzenia, no troszkę się skomplikowała sprawa, prawda? Jakby tu Zawisza wygrał, nie daj Boże, to 7 punktów. No, teraz jest 1.
No nie braliśmy tego w ogóle pod uwagę, że tutaj cokolwiek nam Zawisza może zrobić. Udowodniliśmy, że jesteśmy naprawdę nieźle grającą drużyną jeszcze w pierwszej lidze. No i cieszymy się z 3 punktów, bo było dla nas to bardzo ważne, żeby dojść Zawiszę.
A czujecie takie wzmocnienie psychiczne? No bo z tym Zawiszą wygraliście Pucharze Polski, wygraliście teraz w lidze, prawie się zrównujecie punktami, no ta walka się zaczyna od nowa. Już Zawisza miał przewagę dość pokaźną, teraz jest już prawie równo.
No przede wszystkim teraz chcemy wygrywać wszystkie mecze i nie ma takiej możliwości, żebyśmy gdzieś stracili te punkty. Będziemy walczyć do samego końca, grać to, co gramy i cały czas pielęgnować to, co trenujemy i starać się jeszcze, jeszcze lepiej grać.
Ten październik to może być